Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dead Space. Yo, motherfucker, yo, yo, takie kurde śmieszne chichy tutaj w ogóle. I... Ziomek! Co ty tu jakieś srogie... Wyłaź stąd! Co za pajac. <laughs> Ciuć ma jakaś. Kurde, myśli, że jest śmieszny, a tak naprawdę jest głupszy niż najgorszy głup. Dobra, inventory. Nic mi nie update'uje ta Mandy. A, sprzedam. A co? Taki jest. A, to tam, już pamiętam, już pamiętam. Level trzeci suta chyba będzie... Mego fiuta. <laughs> w, w mostku kapitańskim. Bo teraz będziemy na mostku kapitańskim i będzie kurde tak fajnie. Iu. Ale pierdykło. Ale urwał.
Warning. Hull breach detected.
No co ty? To tak...
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized. We've got to get the A D S working.
Bridge, come in. We've been boarded. Repeat, the ship has been boarded. We are under attack. Open fire! What the hell are they? They, they've already killed most of the deck staff. We need security back up here immediately. Guns are useless. We can't hold them back for very long.
No właśnie. Eee, nie wiedzą, czym są. Hm. Kurde, jak to jest, że jedna osoba wie, co się dzieje na całym statku, yy, o wszystkim wiedziała i nikt tego nie podsłuchał. Mam tu na myśli tą rozmowę na temat markera. Naszych tam doktorków i innych cieci. This is eine kleine nie, Niemorales. Eine kleine. Ja. Das ist nein. Sprechen Sie Deutsch. Und meine eine Schwarz Paruwen. Co? Yeah! Trzeci poziom suta. Trzeci sut. Co tu możemy wywalić? Na aktualną chwilę dropnę ciebie. Ale do ciebie wrócę, maleńka. Cześć, Ryszard.
Isaac. Damn, you scared me. This place is making me jumpy. Fucking asteroids coming through the roof. Look, I know Kendra doesn't trust me, but I don't know anything about a marker or anything else. This is supposed to be a repair mission. Plain and simple. This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, but the main power routing is shot. You're gonna have to reroute them manually through at least three junction boxes to activate the primary cannon. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes.
By the way, Isaac, be careful. I saw something out there. I don't know what. I only got a glimpse. But it was big. Really big.
It was my dick, baby. Chwila. Uda mi się. Nie. Chcę zobaczyć twoje oko. Łe, nie zobaczę jego y, graficznego szkieletu. <laughs> Co jest?
Shit! Stand back! Oh, that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily.
No, they don't. They don't die easily. <coughs> Boże! Ale chrypę zrobiłem, aż mi głos zdarło. <coughs> Chciałem być taki w ogóle hardkorowy koksu. Wielki, gruby i śmierdzący. Co to może być? Czesław!
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
A seżrej to. Jak on działa? Ogólnie musimy mu strzelać w te łapki tutaj.
Your weapons can't punch through that thing's armor. Shoot it in the back, Isaac.
Wow! <laughs> No, niezłe masz pchnięcie. Je, yeah, pierwsza rączka urwana i jeszcze tylko druga. I koniec.
Quarantine lifted.
Giń. <laughs> Yeah. pięć tysięcy, dziękuję. Ładnie mi przysadził. Dwie kreseczki mi zabrał. <laughs> Pamiętam, że w...
Isaac, make us whole again.
Tak, zrób mi dziurę znowu. <laughs> Make us whole again. Zrób nam dziurę znowu. No whole to jedno, chodzi tu o całość, a nie o whole whole. Tu miejcie to na uwadze. E, dobra. Mm, do rigu. H P chcę sobie przynajmniej na ten jeden punkt zrobić w tym momencie. Bo pamiętam, że tak ostatnim razem miałem, kiedy przechodziłem, że tutaj właśnie w tym momencie miałem już yy, rig na... No troszeczkę życie u-, ulepszone o tą jedną kreseczkę. Niby niewielka różnica, ale na poziomie hard no dosyć istotna. Dobra. Oddajmy tutaj to i sobie zróbmy level trzy. Yeah. Level trzy suit. No dwadzieścia tysięcy, tak jak mówiłem wtedy. No problemo, eine kleine, Deutsche Schwarz, Machine, Pistol Machine. <laughs> Stryk. W, B, W, B, W, B, W, B, W, B, W, B. I proszę bardzo, mamy więcej tych pancerzyków na ciele. Oto cała historia.
A co za tym idzie, mamy więcej miejsca w ekwipunku. Coś tu posprzedaje się może... Nie no, te medpaki to jednak sobie zostawię. Jedno to... I... A też jedno takie. Co tam? I tutaj dwie te się kupi. Power nody, żeby sobie ulepszyć to życie tam, ona trzeci poziom. No to tam jak mówiłem, że nie używam prawie w ogóle tej e, stazy i tego tam, no na tych przeciwników akurat się używa, no bo jak widzieliście, koleś jest super silny, warto go spowolnić i wtedy mu w tą łapę nawalić, bo ogólnie powinniśmy się za niego, e, dać się zszarżować, znaczy nie, nie dać się uderzyć, ale po prostu tak zszarżować, żeby on w ścianę uderzył, troszeczkę tam chwilkę jest otumaniony i wtedy możemy mu za plecy wejść i go w dupkę zespawać. No dobra, H P ma większe, o jedną kreseczkę, tą na plecach, teraz będzie fajnie w miarę. O, jak widzicie, pięć mam. Zawsze coś. Zawsze coś powiem. I jeszcze się tam raz zejdzie na dół e, w celu wzięcia właśnie tej amunicji, bo zobaczcie, że teraz już mam armora dziesięć procent, a więcej tutaj miejsca. O te cztery pola zwiększyło się nam miejsce. Więc luzik. Dobra, zejdźmy tam na dół, zejdźmy tam na dół. Powtórzę jeszcze raz, żebyście zapamiętali. Zejdźmy tam na dół. <laughs> No bo w końcu dwadzieścia dwa pociski tam były plazmowe. Trochę głupio by było to zostawić. Warto jest potem też powietrze ulepszać sobie. Dobra. Dojcze, dojcze. Liberale. <laughs> Dobra. Tyk i tyk. Nie wiem, czemu myślałem, że to, te miny zadziałają na jego pancerz, ale warto zawsze spróbować sobie. To jest y, amunicja do Reapera. Ją oczywiście zaraz też pójdziemy sprzedać. Wiem, że dużo łażenia zanim coś konkretnego zrobię, ale takie po prostu są wymogi rozgrywki na poziomie hard. Bo hard jest hardowny, jak mój kość ogonowa. Uuu. Spooky. Ogólnie jakby szarżował w te szyby, to by je poprzebijał. Hm. Interesujące. Mm, pamiętajcie, żeby w komentarzach e, mówić, jeżeli wiecie, gdzie są jakieś sekrety, które ominąłem, bo to jest, e, tak jak kiedyś powiedziałem, to jest seria dla widzów, a nie po to, żeby ktoś tam sobie dla beki oglądał. Tylko ktoś, kto to będzie później oglądać, żeby jednak, no, miał, był pouczony, jeżeli chciałby przechodzić tą gierkę, że gdzie coś było, co ja ominąłem.
Bo ja zazwyczaj omijam jakieś istotniejsze rzeczy. Nikt nie jest idealny. Ale przynajmniej lo-, robię tutaj lepszy let's play niż jakiś tam, wiecie, w, y, szwedzkie, y, blond włosy pizdeczki, które drą ryja. Ej, kurde, nie usta-, nie klikłem tamtego? Ale bieda. No tak, jest tutaj. Proszę bardzo.
Atrium elevators are now online.
Atriumowskie elewatory są teraz online'owe. <laughs> Zajebista polszczyzna z angliszczyzną. Mój Polish z Englishem, by the way, się wtopił.
This is mutiny. You'll all be tried for mutiny. Kyne, make them listen to reason. Settle down, Ben. Hold him. By Maritime Law, Article fifty-four sixty-nine, I hereby declare Captain Benjamin Mathius unfit for duty. The marker must be delivered to the church. Terence, please. I'm sorry, Ben, but I can't let you do this. Traitor. Heretic. Hold his head. Murderer! Hold him.
He's, he's dead.
No, it was an accident. I, I had to stop him.
Arrest the doctor.
P. Nie, to się nazywa dopiero recoil. Celować w szyję, trafić w oko. <laughs> O, hajsik. Hajsik! Hajs z partnerstwa. Więcej hajsu z partnerstwa. Nie mam partnerstwa, ale mogę mieć hajsik, pamiętajcie. Klikajcie w reflinka. Gdzie jest reflink? Musicie sami sobie dodać. Co to? Ko- Uuu! Dobra, to ja w tym momencie zrobię cięcie i wrócę do was z czymś zajebistym. Odpalili się przeciwnicy, jak tu przyszedłem, bo ja ogólnie mu-, powinienem tu wrócić, jak już tam wykonam misję na dole. I oni są na to oskryptowani. Ale że tu przyszedłem wcześniej, to tam się wcześniej odpalili. A tu jesteś. O ty, jaki kurde ninja! <laughs> Wow! Ale go wywaliło? W powietrzu cię zdziara-, zdziarałem, ziomek. Dobra. E, to, co ja tam podniosłem, no nie? To się nazywa contact beam, czyli lutownica kontaktowa. <laughs> Jeżeli mogę tak to jakoś streścić. Contact beam. Czym jest contact beam? E, ile potrzebuję? Contact beam dziewięć tysięcy. Boże, autentycznie. Zara coś tu sprzedam, bo ja chcę mieć naprawdę contact beam. Zobaczycie, jaka to jest miazga. E, Żydka nie będę sprzedawać. E, Jedno takie. Tak. Dobra. I kupujemy Contact Beam. Misie pysie to jest jedna z tych zajebistszych broni. Kurde, na tym poziomie hard to naprawdę mam ciężko z brońmi. To jest coś takiego. No, na pewno zobaczycie później. Ogólnie to działa w taki sposób. Przytrzymujemy, ładuje się taki pocisk laserowy i nie musimy celować w kończyny przeciwnikom, po prostu w nich pieprznie taki pocisk i on ma taką siłę, że ich rozrywa na kawałeczki przy pierwszym uderzeniu. Jego strzał alternatywny z kolei to jest coś takiego, że do ziemi Issac przyci- przyciska tą broń, no i robi taką jakby falę uderzeniową od spodu, którą no odpycha tam przeciwników i trochę im obrażeń zadaje. Znaczy trochę, jest w stanie im nogi urwać, ale powiem wam szczerze, że nie jest to zbyt szeroka, szeroki, szeroka fala uderzeniowa, dlatego no niezbyt warto jest właśnie tego tak w ten sposób użyć. Kurde, naprawdę z, z, z kasiorką mam kiepściutko, bo pamiętam, że w tym momencie spokojnie wszystko kupowałem i był luz, ale nie szkodzi. Dobra. O! To nie jest tak, że wiem, że ty udajesz. To na pewno jest tak, że ja się da- mam dać nabrać. O, i tak wygląda amunicja do Contact Beama. Taka pierdółka. O, kolejny Contact Beam. Możemy maksymalnie... Z... Uuu, dziękuję! Możemy maksymalnie zestakować w ekwipunku cztery takie pierdółki. Cztery takie pierdółki i to jest właśnie amunicja do Contact Beama. Dobra.
It looks like some of the gravity plating is malfunctioning. Keep an eye out for any kind of distortion effect coming from the floor. It could be dangerous.
<laughs> O, nagły spadek dziwny F P S-ów. To jest jakieś dziwne. Gra maksymalnie ma u mnie... <laughs> Oczywiście jak w to wejdziemy, to nas też może to zabić. Tak więc uważajmy w miarę. Pstryk! Ej, kurde, idź mnie stąd. <laughs> O, patrzcie, na poziomie hard więcej wytrzymują. No, ale jak widzicie, widać, że ma to siłę niesamowitą, prawda? Na poziomie normal w tym momencie już by on nie żył po takim jednym ataku, ale niestety to jest poziom hard, jak wiadomo. Więc tutaj troszeczkę więcej trzeba spędzić na rozwalanie ich. Ale wierzcie mi, że jednak to... No kurde, dwa takie strzały i koleś nie żyje, no nie? Coś naprawdę fajnego. Nikodem. Nie popełnij błędu swoich towarzyszy i nie wejdź w te dziwaczne pomieszczenia. O, rzucę w ciebie tym.
O! A to ci ciekawostka, to jednak może ich ranić? Możliwe, że po prostu nie trafiałem w nich, ale powiem wam, nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji, że jednak te kończyny, które w nich oderwę, sprawiają, że ich ranią. Ciekawe, ciekawe. Kolejny element, który można z-, tutaj właśnie omówić. Cześć. No. Spróbuj we mnie wskoczyć. Proszę bardzo. I po co wam to było? Pącki. O, tutaj jak widzicie dają nam dużo właśnie stazy, bo jak możecie się domyślać, będzie kolejny, kolejny biegnący na nas cieć. Yy, więc tutaj sobie użyję contact beam. Ile mam? Yy, cztery pociski. Spokojnie na jedno urąbanie łapki. I z niego chyba do-, dostaniemy tutaj rubinowy półprzewodnik albo power node, nie pamiętam dokładnie. Ej! Idź mnie stąd! Pierdut! Tak, tak, zakryj się, najlepiej. No. <laughs> Idealnie. Jeszcze tu trochę mu zbijemy. Dziękuję. O, żyje jeszcze. Ale już nie. No. Dobra. <laughs> Cieć. No, jak widzicie, on właśnie ma dużo tego żółtego czegoś na, na tyle, na plecach i wszędzie indziej. Dlatego właśnie tam należy go uderzać, jeżeli chcecie inną, alternatywną metodą go unicestwić. No, ale jak widzicie, contact beam jednak jest bardzo spoko bronią. W dwójce ono jest jeszcze ulepszona niesamowicie. Tam jeszcze jest taka broń, która pozwala ci szpikulcami nabijać przeciwników. E, I potem te szpikulce naelektryzować w zamian za jeden pocisk, e, zużycie jednego, je-, jednej il-, jednostki amunicji, co jest genialne. No, ogólnie miazgę robi. Oczywiście jak do tego podejdziemy, to to nas zniszczy, jak będzie tak zasuwać.
Power transfer to the A D S.
Dlatego musimy power transfera tutaj zrobić.
Ship systems junction box rerouted. I'm making some progress with the tracking grid. One of the cannons is giving me a hard time. Keep moving.
Hm. Tak, ogólnie jest taki problem, że właśnie nasza orbita nie jest, o, znaczy orbita naszego statku nie jest chroniona przez takie y, działa, które by niszczyły asteroidy lecące w naszą stronę. No i właśnie musimy wró- y, wznowić ten A D S system, czyli Air Defense System.
No i będzie luz, jak to zrobimy. <laughs> Na powrocie zazwyczaj wpadałem właśnie w to i głupio ginąłem. Beka ze mnie, wiem. Śmieszne śmiechy. No fajny sekret by był, jakby właśnie tutaj le- Okej, to mnie trochę przestraszyło. Słyszałem coś w oddali. E, możliwe, że mi się tylko wydawało. Hmm. <laughs> Cześć. Wow. Jak dobrze w końcu mieć broń, która coś robi tym przeciwnikom. Dobra, użyję sobie tej jednej apteczki. A co? Mogłoby być tak, że jak są te punkty stazy, także są punkty odnawiania życia, które możemy użyć tylko raz. To by było coś fajnego. Bo nie byłoby tak, żeby się wracało za każdym razem, kiedy się traci życie i apteczki by nie były pomocne, ale byłoby tak, że tylko raz możemy użyć właśnie takiego odnowienia życia i dajmy na to jeszcze, że za kasę. No nie? To też by było bardzo fajne. Że na przykład tysiąc za odnowienie połowy życia. Coś, coś mnie się wydaje bardzo spoko pomysł. Ale spoko, sprzeda się to główinko. Dwa i pół tysiąca dojdzie. A hajsu tutaj dosyć mało mamy, dlatego powinniśmy troszeczkę spiąć poślady. Troszeczkę, no, nie wiem, no najwyraźniej podczas e, e, normalnego przechodzenia gry na normalnym poziomie trudności troszeczkę miałem więcej amunicji, którą sprzedawałem, bo nie było tak ciężko z unicestwianiem przeciwników. I jednak miałem tego hajsu troszeczkę więcej, ale to tam wiecie. Chociaż nie, wiecie co, jeszcze to było spowodowane tym, że ja dopiero w tym momencie, jak pierwszy raz przechodziłem, to dopiero teraz zacząłem tak masowo kupować power nody. Uznałem, że jednak jest warto to robić. Dobra, e, nie będę używać tego jednego power node'a, co tam był, tylko sobie go zostawię na sekretne drzwiczki, które otwieram za pomocą power node'a. Ale to w następnym odcinku. Teraz się z wami żegnam, tak więc do zobaczenia, na razie, pa!